Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
Drodzy Państwo, to jest zamach na Mozarta, rzecz bardzo poważna, na którą chcielibyśmy Państwa namówić. Można ją zobaczyć, można ją usłyszeć zarówno na płycie CD, jak i na płycie DVD.
Mam jeszcze jedną rzecz. Chciałem pokazać teraz dowód na to, że pan Zbigniew jest naprawdę talentem. Dzisiaj dałem mu na chwilkę mój telefon komórkowy i proszę zobaczyć, co potrafi z nim zrobić. Zbigniewie, proszę, proszę.
O ile sobie będę pamiętał. O, to jest ten dźwięk. To jest fragment pieśni śpiewanej na naszym przedstawieniu.
Więc jak widzicie, można.
Postaraliśmy się znaleźć jakieś wspólne elementy naszego miasta, Zielonej Góry i Krakowa i tak ja czułem w tych ludziach taki błysk w oku, że oni teraz przetrawiają to, oni mówią faktycznie.
A ja tak, żeby streścić, bo to tak najpierw wystąpili prowadzący, potem był pierwszy kabaret, potem byli znowu prowadzący, potem był drugi kabaret, znowu prowadzący, trzeci kabaret, tak, potem byli prowadzący, potem był, przepraszam, jeden prowadzący, bo potem był czwarty kabaret, potem był znowu jeden prowadzący i piąty kabaret.
Potem trzeci, tak, tak. A potem było dwóch prowadzących i wszyscy.
I wszyscy, tak, i wszyscy.
To taki scenariusz napisaliśmy, no długo nad nim siedzieliśmy i okazało się, że warto było, tak.
No i taki był najbardziej oryginalny, tak, nikt tak nie ma.
Tak.
Hej, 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 łapki w górę! Drodzy Państwo, trzymam w ręku nową, pierwszą płytę kabaretu Smile. Ja nie będę... No bo nie, <laughs> bo masz kurwa, nieostro mnie bierze. Ja nie mogę tak mówić, jak mi nieostro bierze.
Chcieliśmy zrobić trochę głupich min, jakieś łatwe tematy wykorzystać. Gdzieś to słyszałem <laughs> i właśnie no wyszło, nie?
Tak, on jest od łatwych tematów, ja od głupich min.
Udało się. Tak.
Także dobraliśmy się specjalnie na ten występ, na ten wieczór.
No cóż, jak gramy o głosy publiczności, no to trzeba grać dla publiczności.
Tak.
Wszystkie chwyty dozwolone są.
Trudno jest ciebie zdobyć.
Zatkało mnie.
Mogłabyś trwać dłużej.
Mogłabyś być bliżej domu.
Dzień dobry. O, bardzo dziękuję. Czy panowie o coś walczą tutaj, czy po prostu chodzą? Przepraszam, czy po prostu chodzicie, czy walczycie? Ale można to jeść. Tak?
Nie wiem, czy mam duszę, nie sprawdzałem dawno, nie używałem jej, rzadko używam w ogóle tego czegoś, ale myślę, że raczej jestem spokojny, tak. To jest chyba dobre określenie i może zakompleksiony wręcz, taki wycofany, bym powiedział.
Czyli w takim razie ewentualny sukces na Pace może pozwolić wydobyć z twojego wnętrza nowe pokłady.
Nie, może, to sprawdzimy, nie wiem, no, chętnie bym sprawdził, o.
Dokonało się, mili Państwo. Bardzo Was proszę, żebyście odsłonili teraz zwycięzców. Dziękujemy licznikom. Konkurs premier na Pace 2011 wygrywa kabaret Nowaki i Oświetleniowcy. Brawa serdeczne.
Największe brawa dla oświetleniowca.
Tak, to jest scena z życia. Dokładnie wzięliśmy to, zobaczyliśmy to na żywo. Poprosiliśmy tego ojca, czy możemy to po prostu wykorzystać. Powiedział, że spoko, oczywiście, nie ma problemu.
Spoko, oczywiście. No.
Akurat takie coś to no, byłoby, na pewno by się cieszył, gdyby żył mój syn.
Syn i tak mi się już nie przyda, także.
No, a tak będziemy oglądać go cały czas i się śmiać z tego. Bo tak jest, że na początku coś nas boli, ale później można się z tego śmiać.
Dokładnie.
No, tak, to jest życia.
Ale to są moje słowa po angielsku.
So it's Jimmy's monologue, and he wrote it. Okay.
Jim właśnie odpowiedział mi, że autorem tego monologu jest Jimmy Morrison i że nie nauczył się tylko i wyłącznie fonetyki, czyli tych słów po kolei, tylko ucząc się tego monologu poznał też nowe słowa i polską gramatykę i jak widzimy, nie jest mu ona zupełnie obca, a z językiem polskim czuje się coraz lepiej.
Ja się bawiłem bardzo dobrze, myślę, że publiczność też, zresztą koledzy, którzy zostali zaproszeni do tego i koleżanki do tego wieczoru, plus grupa ad hoc też się świetnie bawiła, to sam widziałem, więc mogę to powiedzieć szczerze.
Zresztą ja bacznym, czujnym okiem przyuważyłem, że nagrywaliście te wieczory i podejrzewam, że klipy z tych wieczorów ukażą się na eKabaret, więc będzie można naocznie tak stwierdzić, zweryfikować, jaka pewnie atmosfery nie da się przenieść tym szklanym oczkiem, chłodnym szklanym oczkiem.
Zweryfikować.
Natomiast pewnie będzie widać, czy słychać też żarty, które padały ze sceny, a ja byłem i może Saszy tak nie wypada mówić, bo brał udział w tym wieczorze i był wykonawcą, natomiast ja widziałem to jako widz i to był bardzo gorący wieczór. I bardzo popularny wśród widzów. To się czuło na sali, że wszyscy są tacy nakręceni mocno na tego wieczoru.
Czy goście wypadli tak, jak myśleliście, że będą?
No powiedzmy nie odbiegali tak bardzo od nas. No tam spróbowali, no mieli szczere chęci, to jest fajnie, fajnie, że tam.
Baliśmy się, ale szczerze baliśmy się, że będzie gorzej, że jednak trzeba będzie ratować potem sytuację, no ale jednak wybronili się, że tak.
A, dawali, no dawali. Mimo wszystko jednak to doświadczenie jakoś zaprocentowało i dali radę, no.
Tak. No dużo, dużo osób gra w Spadkobiercach, więc znaczy tam parę, więc tam jakąś styczność z improwizacją już mieli, więc no nie, no zaprosimy ich jeszcze raz tam kiedyś na pewno.
Nie zrobili aż takiej wioski, jak myśleliśmy. Także, no niby tak, no tamte. Nie, nie najgorzej, no nie. Może ich kiedyś jeszcze zaprosimy. Nie, nie zrobili wioski, no.
Po obejrzeniu występów 8 kabaretów w dniach od 15 do 16 kwietnia 2011 roku jednogłośnie postanowiło trzecią nagrodę przyznać kabaretowi Stado Umtata. Drugą nagrodę otrzymuje kabaret Szarpanina. Pierwszą nagrodę otrzymuje Ścibor Szpak.
Nagrodę Grand Prix jury postanowiło ex aequo przyznać kabaretowi Fraszka i kabaretowi Liquid Mime. Już można teraz hańba, ujma, krzyczeć te wszystkie. Jury przed pierwszymi przesłuchaniami spotykało się w jednym miejscu. Ja przybyłem jako ostatni i właśnie dowiedziałem się już przychodząc, że zostałem wybrany przewodniczącym przez aklamację. Wszelkie próby zmiany tego stanu rzeczy spaliły na panewce i tak już zostało.
Nie miałeś nic do powiedzenia.
<laughs> Znaczy, no trudno było się w tej sytuacji kłócić. Nie, no to jest dla mnie no, fajna rzecz, co tu dużo gadać. To jest w ogóle dla mnie niesamowita historia. 25 lat temu pierwszy raz, pierwszy poważniejszy występ na poważnej scenie to był właśnie występ na Pace, gdzie zaczynałem jako młode kabaretowe pachole i teraz trochę historia zatoczyła koło, bo pojawiłem się teraz tutaj w charakterze jurora. No, jest to przeżycie.
Ja muszę powiedzieć, że <clears throat> jeszcze nigdy nie przeżyłam takich owacji
Na spadkobierców.
podczas pojawienia się na scenie przy każdym występującym.
Tak.
To była jakaś histeria, nie wiem.
Niesamowite to było.
Zabawa. To jest absolutnie zabawa. Jest to impreza, która ma nieprzyzwoity wręcz stosunek wkładu pracy do jakości efektu. Bo oczywiście pomysł, tu się bardzo mocno liczy pomysł i ten pomysł daje właśnie taki bardzo korzystny stosunek tego wkładu pracy. Okazuje się, że wystarczy tak niewiele przygotowań, żeby dać tak wiele radości i widzom, i też samym ludziom, samym uczestnikom.
Cześć, jesteśmy na boisku w Krakowie w trakcie turnieju na Pace, nie turnieju, przepraszam, meczu na Pace z artystami krakowskimi. Wczoraj wzięliśmy udział w turnieju zorganizowanym przez oficjalny fanklub FC Barcelona w Polsce. Zajęliśmy tam trzecie miejsce. Najlepszym bramkarzem został Wojtek Tremiszewski z kabaretu Limo. Wojtku, jakie wrażenia po wczorajszym turnieju?
Super fajnie przeniosłeś temat z dzisiaj na wczoraj. Wczoraj było fantastycznie. Wczoraj był szampan, basen. Fantastycznie było. Dzisiaj jest troszeczkę trudniej.
Szampan, basen, szalejące fanki.
Tak, tak. Nagość, t-shirty, majtki. Majtki.
Majtki, tak, to jest dość istotna rzecz spotkań piłkarskich.
Tak, żuliśmy cudze majtki do 5 rano mniej więcej.
Tak.
Aż zęby bolą.
Natomiast przenieśmy się już, wróćmy na boisko. Dzisiaj jest tutaj mecz z artystami krakowskimi. Wojtek, po pierwszej połowie jest 3-2, że tak powiem, w plecy, bo tak się mówi w żargonie piłkarskim. Widziałem, że no niestety nie miałeś szans specjalnie wybronić tych bramek, które padły. Powiedz, co czułeś, kiedy padały bramki?
No, czułem się oszukany przez los jakby. Czułem, że Bóg jak stwarzał piłkę nożną, to nie wziął pod uwagę moich nieumiejętności niektórych. I dlatego właśnie musiałem wpuścić te gole. Bardzo, bardzo, bardzo przepraszam wszystkich jakby fanów kabaretu za to. Mam nadzieję, że więcej ich nie puszczę.
Świetnie, świetnie. Jak zawsze na Pace. Lubimy tutaj grać, lubimy tą publiczność. Rewelacja.
Tylko krótko bardzo. No, mieliśmy zagrać 4 numery, a zagraliśmy tylko 3.
Tak.
Ale...
Co się stało?
<laughs> No właśnie. Nie, no musieliśmy skrócić troszkę programu. No, wszyscy musieli skrócić, ponieważ się okazało, że w ramówce, że jest troszkę za długo, także skróciliśmy.
No i niestety te najlepsze numery zostały niezagrane, także przyjedziemy za rok zagrać te, których dzisiaj nie zagraliśmy.
Szanowni widzowie, chcielibyśmy z tego miejsca Was serdecznie pozdrowić, prawda, Janku?
Zwróćmy uwagę na kulturę osobistą kabaretu Czesuaf. Nie wiem, ile osób z kabaretów zwraca się do Was per szanowni widzowie. Chcielibyśmy to podkreślić serdecznie.
Szanowni. Szanowni powiedziałem. Chociaż oczywiście serdecznie Was pozdrawiamy, szanowni widzowie.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat.